No dobra, moi drodzy, chcieliście materiał o samuraju, no to będzie materiał o samuraju i to chyba nie jednym z tego, co się okazuje. Pojawiła się fajna okazja w internetach. No i słuchajcie, być może staniemy się szczęśliwymi posiadaczami Samuraia. <laughs> Szwagier jako znawca tematu pojechał właśnie się przejechać na jazdę testową. No i zaraz pewnie będzie wracał. No i zobaczymy, jaki będzie werdykt. Jaki będzie werdykt. Czy bierzemy, czy nie bierzemy. Ale od razu wam zdradzę, że jest to Samurai Long w dieslu. No, ciekawy, mi się podoba. Wracają. Jedzie strzała. No, jest potwór. Dobry jest. Proszę bardzo. Patrzcie. Patrzcie. Szatan nie samochód. No i co? Fajny, nie? Mi się podoba. Patrzcie, jak się prezentuje z boku. Kurde, do tego można wszystko napakować. Całą rodzinę. Szatan. Lampa działa. Kurde. No jak?
No, jeździ.
Jeździ? Przyspiesza?
<laughs> Przyspiesza i hamuje nawet.
Patrzcie, co się tu dzieje normalnie. Tu trochę myszy pogryzły fotel. Ale patrzcie, jaka przestrzeń.
A, to pajęczyna na sobówkę tyle.
Tu trochę mchu, pajęczyny, tam jeszcze osy mamy. Tu sznurek jest w gratisie, widzę. W razie czego jakby można do ciągnięcia sanek.
Ciągnięcia.
Ale jest hak, jest sprawny, bo ja kosiarkę ciągałem za przyczepę.
Hok jest. Proszę. Trochę zjadło. Zimówki są. Patrzcie, bieżnika jest jeszcze. Kurde. Proszę. Przebieg znikomy. Jedyne 202 tysiące.
Jaka masz skalę? Nie, no nie mają skali takiej, nie.
Nie, bo tam jest chyba już Nie, no to
Ty, ma.
Tu troszeczkę wyciągara jest, profesjonalna. Patrola można wyciągać. No, wentylator się włączył, nawet działa. Proszę bardzo. Chyba wyjdzie.
Uważaj.
Siemka!
Siemka. Chcieliście odcinek o samuraju? No to będzie odcinek o samuraju, ale nie o tamtym białym. Będzie odcinek o tym samuraju, którego kupiliśmy właśnie pół godziny temu. <laughs> Popatrzcie, jaki jest piękny. <laughs> Normalnie powiem wam, że jestem. Zakochałem się. Miał wrócić na lawecie, miał przyjechać tu na lawecie, przyjechał o własnych kołach. Tu jest troszeczkę wgnieciony, tu troszeczkę jest. Tu się przyteguje i będzie dobrze. Tutaj mamy troszeczkę flory. O, zakwitło, znaczy długo stało. No ale popatrzcie, jaka tu jest szyba, w ogóle przestrzeń ładunkowa. Tu troszeczkę jest ten, tu tak ten. Opony, to się wymieni, tu się też wymieni, tu się polakieruje, to się wyczyści. Tutaj tu się też polakieruje. To też się wymieni. Kurczę, tu, to nieważne. Wyciągarka jest. Patrzcie, jaka wyciągarka. Zderzaczek troszeczkę się rusza, ale to też ogarniemy. Tu troszkę dziurawy, ale to nic. Tutaj też. Ale tam jak na razie, jak żeśmy patrzyli, wygląda w miarę. Hamulców nie ma. Hamulców nie ma. Tu z tej strony wygląda na zdrowego. Ale popatrzcie, patrzcie tu. Jaka tutaj jest przestrzeń ładunkowa. Patrzcie. No. Tu trochę zjadło. Trochę zjadło. No ale. Chłopaków już zapakujemy, nie panowie? Będziemy mieli gdzie jeździć. Kurde. No. A wam pokażę bajery jeszcze tutaj, jakie tu są bajery. Patrzcie, jaka jest deseczka. Kurczę. Tu jest na bogato. Tu jest nawet, tu szybka jest pęknięta, ale to szybeczkę się naprawi. Kupimy nową. Przebieg, słuchajcie, znikomy, jedyne 202 tysiące. No i dieselek 1.9. Foteliki troszeczkę też myszki wyżarły. Tutaj też troszeczkę radyjko jest. Clariona, porządne radyjko Clariona. Klimatyzacji nie ma, jest tylko cool i hot. Zegarek działa. Zapach też jest. Lusterko, patrzcie, lusterko wsteczne jest. Kurde, ale patrzcie, jaka jest przestrzeń ładunkowa. No kurde. Bajera. Bajera. Oczywiście hak też jest, słuchajcie. Jakby trzeba było podpiąć przyczepę kempingową. No tej może nie. Ale tamtą niewiadóweczkę to myślę, że on sobie pociągnie, da radę, na pewno. Ach. Wydeszek troszeczkę jest zjedzony.
Ale dojechał. Dojechał tu na kołach. No piękna sprawa. Później go odpalimy, jeszcze to wam pokażę. Umyjemy go. To będziecie widzieć, jaki będzie piękny. Jaki będzie piękny. No jeszcze oczywiście LED bar jest. LED bar musi być, bo to bez LED baru to się nie da jeździć. Bajer. Piękny. Piękny. Naprawdę klasa. Klasa samochód. Klasa. Ha! No dajcie znać, jak się wam podoba. No będziemy tutaj, chyba spędzimy w tym samuraju naprawdę dużo czasu, żeby go doprowadzić do porządku. Ale <laughs> mamy samuraja, słuchajcie, mamy samuraja. Silnik 1.9 diesel od Renault 47 kW. Tu troszeczkę przypaca, tu troszeczkę nam żygnął wodą, jak żeśmy wracali. Dlatego tu takie wszystko mokre. No ale odpalił, dojechał, słuchajcie, jest pięknie. Jest pięknie. A tam widzę, osy sobie znalazły gniazdeczko, jeszcze szukają. No i akumulator padaka. Akumulator jest padaka. Ale jak ten silniczek pracuje, no powiem wam, że grubo, pięknie. Tutaj, o, tu jest dziureczka. <laughs> No, leciutka dziureczka, to się dotyguje. Jak z drugiej strony. A tu troszeczkę masą przylepione. Tu troszkę rdzy. To się wyczyści, wszystko to ogarniemy, to wiecie. Reszta wyglądała, tutaj troszeczkę jest ten, tu. No bagażnik najgorszy chyba. Patrzcie, wydobywamy kolorek. Wydobywamy piękny biały kolor. Ale tu się zieleń leje, po prostu. No, można nacieszyć oko teraz. Patrzcie, jaki daszek. Patrzcie, jaka biel. Normalnie. Pięknie. Patrz.
Kiełbaską się częstuj.
No.
Chlebek też jest.
Jest git. No i tak, moi drodzy, pierwsze emocje już opadły. Samuraj umyty, trochę rozbebeszony, troszeczkę rzeczy żeśmy się pozbyli już, żeby zobaczyć, jak on wygląda blacharsko. No i już Wam pokażę, jak tutaj sytuacja wygląda. Pierwsze co, to pozbyliśmy się tutaj tego orurowania razem z wyciągarką, która niestety okazała się być wyciągarką niedziałającą. Tak więc z tym się pożegnaliśmy. Docelowo tutaj będzie coś innego na pewno. Generalnie bardzo ładnie to wygląda wszystko. Popatrzcie, jak wyglądają progi. Tutaj te nakładki żeśmy sobie ściągli. Więc progi wyglądają naprawdę bardzo dobrze, obiecująco. Podłoga, powiem Wam szczerze, że no tutaj jeszcze nie dosprzątane, ale podłoga wygląda też nieźle. Nie jest zgnita nigdzie tutaj, więc jest ok. Rokuje to dość dobrze. No trochę tutaj się udało doczyścić to wszystko. Jak widzicie, daszek się udało nam też domyć. Nawet ściągaliśmy go dzisiaj, żeby zobaczyć, jak on wygląda bez dachu. No tutaj już odpadł ten kawałek. No najgorszy jest bagażnik, popatrzcie tutaj. No tutaj troszeczkę to nas tam wystraszyło deczko, tam już widać, że jest dziura na wylot. Podobnie z drugiej strony trochę lepiej, ale też szału nie ma. No i tak jak wczoraj Wam pokazywałem, tutaj, no tutaj jest najgorzej. Tutaj jest najgorzej. No w bagażniku jest najgorzej. Jak widzicie. Tak więc tak to wygląda. Dużo pracy przed nami. Bardzo dużo. I teraz prośba do Was. Jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem odbudowy Samuraja, to zostawcie lajka dla algorytmu. Troszeczkę odbiegniemy od tematów motocyklowych, ale mam nadzieję, że wybaczycie. Teraz to też będzie okres urlopowy, bo też wybieramy się na urlop, więc przez chwilę mnie nie będzie. Na tych materiałów jest bardzo dużo. Przede wszystkim mamy trochę materiałów z Rumunii, więc będę chciał je poskładać jakoś, żeby jeszcze jakiś materiał przed urlopem wyskoczył, przynajmniej jeden. No a później cóż, będziemy się bawić tym samurajkiem. Będziemy go doprowadzać do stanu używalności, tak żeby cieszył oko i plan jest taki, żeby został z nami na dłużej. To jest 1.9 diesel, wolnossący bez turbiny, silnik Renault, malutki silniczek, niemocny, nie jakiś szatan, więc w planie jest swap silnika z 1.9 TDI z grupy Volkswagena. No i tutaj też pytanie do Was, czy macie doświadczenie z tym tematem? Jeśli tak, no to dajcie znać, odezwijcie się w komentarzu, bo w tym momencie wszelkie, ale to wszelkie porady będą bardzo mile widziane. Pamiętajcie o lajku, pamiętajcie o subie i widzimy się w następnych materiałach wideo. Na razie, hej!